Mój wybór wyświetlacza XCN 1050 podyktowany był jego zaletami, do których należą prosty w obsłudze interfejs, precyzja oraz oszczędność czasu.
J'ai choisi ce système XCN 1050 par sa simplicité d'utilisation, sa précision et également sa coffre.
Nazywam się Jérôme Olivier i mam 34 lata.
Je suis Jérôme Olivier, j'ai 34 ans.
Jestem rolnikiem od 2012 roku i mieszkam w rolniczym regionie Soissonnais we Francji.
Je suis agriculteur installé depuis 2012 dans la petite région naturelle du Soissonnais. Je cultive pommes de terre de blé, betterave sucrière, de l'orge ou du colza.
Na około 200 hektarach uprawiam ziemniaki skrobiowe, pszenicę, buraki cukrowe, jęczmień i rzepak.
J'exploite une superficie d'environ 250 hectares. Donc j'ai trois tracteurs Case IH, un MX170 qui lui s'occupe principalement des semis et de la préparation de terre au printemps.
Posiadam trzy ciągniki Case IH, w tym jeden Maxxum 170, który służy głównie do wysiewu i przygotowania gleby na wiosnę. Korzystam także z ciągnika CVX 170, głównie z rozrzutnikiem nawozu, pługiem i ścierniskowcem.
J'ai un CVX 170 qui lui fait du semoir engrais, de la charrue et du déchaumeur principalement, et un MX 110 qui lui fait de la pulvérisation et du semis de betterave avec de la plantation de pommes de terre.
Z kolei Maxxum 110 służy do prowadzenia oprysku oraz sadzenia buraków cukrowych i ziemniaków. Wcześniej nie posiadałem systemu automatycznego prowadzenia.
Donc auparavant, je n'avais pas de guidage.
Na początku 2018 roku postanowiłem zainwestować w system automatycznego prowadzenia w ciągniku Case IH z kontrolerem NAV900 połączonym z wyświetlaczem XCN 1050.
Depuis début 2018, j'ai souhaité investir dans un système de guidage qui permet déjà avec CAS une NAV 900 avec une console 1050.
Nowy wyświetlacz XCN 1050 oferuje wiele innowacyjnych funkcji wprowadzonych w celu usprawnienia i uproszczenia codziennych czynności związanych z uprawą roślin. Wielodotykowy ekran jest wyjątkowo intuicyjny w obsłudze, a interfejs obsługowy bazuje na systemie Android, dzięki czemu może zostać spersonalizowany za pomocą dodatkowego oprogramowania. Uproszczona konfiguracja w połączeniu z mniejszą liczbą elementów zapewnia łatwiejszy i bardziej uporządkowany montaż wewnątrz kabiny operatora. Kontroler prowadzenia NAV900 dysponuje wbudowaną anteną, odbiornikiem oraz sterownikiem nawigacji. Na potrzeby prowadzenia upraw w łożach oraz w zastosowaniach w obszarze rolnictwa precyzyjnego możliwe jest połączenie kontrolera NAV900 z wyświetlaczem XCN 1050.
Et quand j'utilise ce système, en fait, tout d'abord, il faut faire entièrement confiance à la console et à l'antenne.
Korzystając z systemu w pełni polegam na wyświetlaczu i antenie. Nie muszę stale obserwować działania narzędzia rolniczego ani skupiać uwagi na znaczniku maszyny.
Son utilisation, on n'a pas besoin de toujours d'avoir les yeux fixés sur le travail de l'outil, sur le traceur du matériel.
Przekłada się to na ograniczenie nakładów czasu oraz mniejsze zmęczenie pod koniec dnia pracy.
Et en fait, le soir, ça se ressent énormément sur la fatigue personnelle du temps de conduite.